See the smoke when the sun shines. We will forever be faded under gold sky, captivated in your cold eyes.
To już coś przed meczem?
Odżywki.
No jakiego rodzaju?
Proteinowe.
Jest tu ktoś, kogo nie znasz?
Myślę, że ktoś się znajdzie.
Słyszysz naszych kibiców już za stadionu, Mati?
Tak, słyszymy ich. GKS.
We will forever be faded under gold sky. See the smoke when the sun shines. We will forever be faded under gold sky, captivated in your cold eyes. We will forever be faded under gold sky.
To są prawie takie same dresy.
No wszystko to samo, tylko herb inny.
Dzień dobry, Piast TV, witamy.
Proszę powiedzieć, co Państwo tu robią tak wcześnie?
Kibicujemy oczywiście.
Już kibicujecie, ale jeszcze pusty stadion.
Nie szkodzi. Najlepsi kibice już są.
Dzień dobry. Czy kibice Piasta nie siedzą zbyt blisko?
Bardzo dobrze siedzą.
Dobrze siedzą?
No.
Jak pan ocenia dzisiejszy mecz, jako kibic Ruchu?
No, porażka.
Nie.
A, będzie.
I Tomek Podgórski, jak sobie tutaj radzi, jak się zaaklimatyzował?
Dobrze się zaaklimatyzował, radzi sobie coraz lepiej. Jest coraz istotniejszą jakby częścią drużyny i w szatni, i poza nią.
Jak Tomek Podgórski się sprawuje u was?
Bardzo dobrze.
Lubicie go?
Bardzo. Porządny synek nasz.
Byłem na wyjeździe, jak graliśmy z Ruchem bodajże w lutym. Wtedy byłem nie na krytej trybunie i to było ciekawe doświadczenie, bo cały mecz lało. Tak więc dzisiaj jest pięknie. Dzisiaj jest cudownie, można być na tamtej trybunie śmiało.
Pan towarzyszył naszej drużynie przez cały rok, często był pan u nas w Gliwicach. Jest pan na naszym ostatnim wyjeździe.
Puściłem was samych do Warszawy i stało się to, co się stało.
Dzisiaj trybuna zadaszona z tego względu, że przyjechałem z żoną, koleżanką i Kubusiem, tak więc dzisiaj dajemy radę.
Cześć, Kubuś. Kubuś, dajesz radę z nami, tak?
Oczywiście.
Powiedz mi pierwszy swój mecz tutaj.
Tak, pierwszy wyjazd.
Z kim przyszedłeś?
Z ciocią i znajomymi cioci.
Z ciocią.
Z wujkiem. I drugą ciocią.
Czyli ty jesteś ciocia?
Tak.
Ty jesteś ciocia?
Tak.
A ty jesteś wujek.
Tak jest, brawo.
Tylko ja jestem prawdziwą, ale tylko ja jestem rodziną.
Ale ty jesteś Kubuś.
Tak.
Dobrze.
No cóż, znowu jestem przy was, przy Piaście. Mam nadzieję, że wszystko wróci na dobre stare tory.
Ruch Chorzów, Piast Gliwice.
Jak wy się fachowo nazywacie?
Kaprys. Kaprys mażoretki z Branic.
Co to są mażoretki, bo ja nie mam pojęcia.
A wygłupiasz się?
Nie, na serio nie wiem.
Mażoretki? No to one tak chodzą z tą pałką i chodzą i tak.
Mają dzisiaj wystąpić, ja muszę się przygotować.
No to Będą tak chodziły, wiesz, ten ładnie z tymi.
Donata ubrała się w kolorach Piasta, proszę powiedzieć.
To było 4 minuty, bo przemarsz trwa 2 minuty.
Jest czerwono, jest niebiesko. Co to znaczy?
Przemarsz ze środka.
No ale cóż, no. Piast ma robić swoje, to co robił cały sezon.
Zostaw coś do komentarza meczowego, nie sprzedawaj wszystkiego telewizji konkurencji.
Wy wolicie, żeby boisko było polane, czy żeby...
Zawsze wolimy, żeby było polane.
Dlaczego?
No bo piłka lepiej chodzi.
Czy gracie bardziej po ziemi wtedy technicznie, tak?
No, wygodniej zawsze jak trawa jest tępa, no to nie najlepiej się gra.
I tak dla Piasta to będzie wspaniały sezon i mam nadzieję udana przygoda w europejskich pucharach.
Czy jakie nastroje się mogę zapytać przed tym ostatnim meczem tutaj u siebie? Okej.
Jakie nastroje? No co, walczymy, musimy wygrać jakiś mecz w końcu.
Jaki to będzie mecz dzisiaj?
Dobry będzie mecz.
Dobry dla kogo?
Ja mam nadzieję, że dla Ruchu. <laughs> Ale to będzie w kulisach Piasta, więc mam nadzieję, że dobrze się zakończy.
Dla?
Dla Ruchu.
Jak wstawić dwóch bramkarzy, którzy mają równy, dobry poziom?
Trzeba rzucić monetą.
Dzisiaj jest broda, ale są już krótkie spodenki, czyli to znaczy, że mamy piłkarską wiosnę i lato w pełni.
Tak jest, tak jest. I tutaj trzymam kciuki wiadomo za kogo, po cichu, bo wiem też gdzie jesteśmy.
W 35. minucie spotkania mamy otwarcie rezultatu, bramka dla gości i autorem grający z numerem 90.
Teraz dzisiaj był ruch, wygraliśmy. Gramy dalej.
Tancerki z grupy For Soul to dziewczyna również serdecznie dziękuję za fantastyczny występ w przerwie. Z tego co wiem, to chyba debiut na naszym stadionie.
Gramy do końca. W niedzielę będzie bardzo ciekawie.
Był niesamowity mecz, głównie dzięki kibicom, bo przyjechali tak licznie i nas wspierali cały mecz.
Wygraliśmy przede wszystkim 3-0, z tego się cieszymy. Nie patrzyliśmy też na inne wyniki. Myśmy chcieli przede wszystkim wygrać i ten cel został osiągnięty.
Wszyscy myśleli, że już jest koniec, ale my wierzymy i jeszcze będziemy walczyć.